Cześć, dzisiaj nagrywamy challenge hit czy kit wakacji.
A jaka będzie moja rola?
A ty nam będziesz zgadywała, co dokładnie kupiliśmy i jak to się nazywa.
No to w końcu kto wybierze ten hit czy kit wakacji? Ja? Ty!
Ty!
No to już macie kupione te gadżety?
To my teraz idziemy z tatą na zakupy, a ty będziesz zgadywała.
No.
Okej.
Dotarliśmy już do Gdyni i teraz idziemy wybierać.
I teraz idziemy wybierać hit czy kit wakacji, a mama będzie oceniać.
Tak, nie oceniać. Marzenka będzie, tak jak mówiliśmy, będzie zgadywała na ślepo, co to jest, co wybraliśmy, nie?
Znaczy będzie zgadywać.
A ty już masz jakieś plany?
Bo w tamtym roku, znaczy ja już tam mam, ale w tamtym roku, że było tak, że mieliśmy czas, limit kwoty, no tak,
A to było zupełnie inaczej. W tamtym roku mieliśmy challenge, gdzie y, mieliśmy konkretną kwotę, musieliśmy kupić za tą kwotę hit czy kit wakacji, a w tym roku to Marzenka będzie zgadywała, czy to hit, co to w ogóle jest.
ale nie było to dwa lata temu.
Ja nie wiem. Dobra, to zaczynamy. Patrz, tu są takie. Ale ciekawe, nie? Z tego co Marzena na pewno nie zgadła. Ciekawe, nie? O, tu są takie.
O groszek.
O, groszku to by nie zgadła, myślę. A ty masz taki sam czy inny?
Ja mam podobny.
Tam jest ciekawego? To mieliśmy takie coś kiedyś, pamiętasz?
Tak, mieliśmy nawet takie chyba rozwalać
No, też tak kojarzę. Co tu jest?
pop it X M, X X M.
Okrągły. Tam taki żółty jest. Ej, pływa tu. O, to by był bajer. To by chyba nie zgadła, co to jest. Patrz.
O,
Fajne.
to jest giga.
Bierzemy?
No, to to może.
A tu masz takie, patrz. Gwiazda. Dobra.
Zobacz, co znaleźliśmy, takie nociki.
A to są takie magnesy podobno.
Takiego, ale według mnie jest lepszy.
A faktycznie, tu jest magnes.
Już wszystko kupione i teraz wracamy do hotelu i mama będzie zgadywać, co kupiliśmy.
Mamy cały plecak różnych rzeczy.
Chociaż
I są dziwne rzeczy.
tak, dwie są bardzo dziwne.
Tak, na jedną ja najbardziej liczę, że zaskoczę tą Marzenkę.
To właśnie ty to wybrałeś, więc że
Tak, ja to wybrałem. Okej, wróciliśmy.
No nareszcie gotowi, bo ja już czekam i czekam.
tutaj musimy sobie zawiązać oczy, ale na początku musisz ściągnąć okulary.
Tak, bo ty nie możesz oczywiście nic widzieć.
No to co ja mam tak, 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 tak? Bez okularów, bez patrzenia?
No, ale było mówione na początku, że bez że, że nie patrzysz.
Na ślepo? Hmm, oj, na.
A ja idę po plecak.
Aha.
Okej, wszystko jest. To Michaśka rozpakowujemy?
Tak.
No, jeszcze raz.
Ale jak tam widzisz, Marzena?
Właśnie już teraz nic.
To uwaga, pierwsza rzecz.
Jakoś tam z dołu.
Już?
No.
Jestem gotowa.
To wyciągnij to z tej folii. Słuchajcie, czy coś takiego widzieliście kiedyś?
Naprawdę, my to zobaczyliśmy, to jest po prostu hit.
Tak? To jest hit?
No.
Masz.
Co to jest? Ej, wiecie, mi to przypomina, jak kiedyś Michasia miała dużo tego, takie squishy jakby. Tu jest taka pianka.
No ale co to jest?
A to się wyciąga, mogę to ten?
To to... Nie, tego nie można.
Nie, no możesz wszystko, może, no bo inaczej to będzie...
A mogę trochę powąchać?
No możesz.
Normalnie squishy to jest. To jest, to jest
No i co?
No w sumie...
jakiś squishy lód albo coś tak.
Ej, zgadła!
Tak?
Ej!
No!
Ale naprawdę?
Też bym dała taką,
Powiem, że...
Na tym.
no łatwą dosyć.
Wiecie, po czym? Po zapachu i po tym takim...
O.
Em,
No to chyba wszyscy zna, a to to rozpozna może.
No to chyba rozpoznasz.
Jej, to jest pluszak jakiś, maskotka. I teraz tylko coś muszę sprawdzić.
A, już wie, no.
Ej, ej, zgadza się chyba.
Co
No to ty, ale
To
to jest?
jak się to nazywa?
jest, y, to jest, y, pop, nie, to jest, y, simple, nie wiem.
Ty wiesz, jak się nazywa?
No, no ja wiem, no ja ci powiem.
No, uwaga.
Simple Dimple? Nie, jak to się nazywało?
Aha, to wiem, jak się nazywa już teraz.
Ej, to jest taka ośmiornica, Michasia ma taką. Kupiła sobie kiedyś w zoo.
No to co?
No to zaliczamy.
Tylko ciekawa jestem, jakie ona ma kolory.
Okej, zaliczamy.
Zaliczamy znowu da, tak.
Widzowie, co to jest? Co to jest?
To jest, to będzie na pewno, no.
No to zna, to powiedz, zna, ale nie czy się...
Nie wiem, czy znam nazwę.
Co to jest to? To będzie breloczek jakiś.
No ale co to jest?
A, to jest to! To wszyscy teraz kupują. Chyba widzowie, wy też to kupujecie, dajcie łapkę w górę. Bo naprawdę to jest pop-it, tak?
Jak to się nazywa? Tak.
Ale jaki to ma kształt?
A właśnie, jak to ma kształt?
Czekaj.
No.
To jest jakby motyl?
To jest zwierzę, taka podpowiedź.
Albo czekaj, czekaj. Tu jest breloczek. To to może będzie jakiś piesek, królik albo coś?
No, byłaś...
Zobaczymy, dobra.
No.
Następne.
To już trzy rzeczy są.
Dobra.
Trzy rzeczy. Ja myślę, że może jednej nie zgadnąć.
Ale wiecie, z tych trzech rzeczy to chyba już dwie są hitem lata.
Tak myślisz?
Hmm.
Tegoroczne?
Tak.
No się okaże.
O! Dobra, następne.
Dobra, Mieszka, co to masz? O, ale nie wiem sam, jak to się nazywa.
Uwaga, uwaga.
Ty wiesz, jak się nazywa? Nie wiem. Dobra.
Widzowie, co to jest?
Nie wiem, nie wiem dokładnie jak to się nazywa, bo tak jakoś tak chyba nie pamiętam.
Ty nie wiesz, jak to się nazywa?
Można zobaczyć.
To jest taka, taka, jakby taka gra i to się, em, właśnie to są takie jakby połączone różne e, takie elementy i tak po prostu się, ale to jest takie, wiem, wiem mniej więcej jak to wygląda i kolorowe to będzie na pewno, ale to jest też takie antystresowe coś, coś
Mhm. No.
No ale to się to nazywa.
takiego. Nie wiem jak to się nazywa. Ile byście tego nakupili?
O. O, tu dwie wyszły. O, masz to.
O, to to lepiej, no.
Musisz sobie rozpakować. To też jest w sumie.
To ja też to już wyciągnę.
Ej, ale co to jest?
Co tu masz? O.
To jest to pudełko.
Ej, co to jest? Wow.
A tu jest napisane, co to jest, widzisz? O, tu już mamy nazwę.
A to jest podobne do tamtego, tylko to jest jakby, jakby takie elementy takie jakby, wiecie, jak do rowerów są takie, ten, no, ojeju,
To to, no.
Łańcuch.
łańcuch, łańcuch taki jakiś, kolorowy łańcuch plastikowy to jest i mnie się wydaje, ale do czego to, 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 to jak się tym bawić? To bez sensu, tylko takie coś, taki wąż to jest tutaj, coś to ma i tu, tu, tu.
No.
No i co z tego jest? To może to jest coś, no ten, jakiś łańcuszek.
To chyba zgadniesz, no to, to już wiadomo, no kupiliśmy takie...
No to zgadniesz.
Aha, no to jest to, to, to drugie, ale to jest takie, takie, to jest jakby tabliczka czekolady i pop-it. Ale się, no tak pachnie.
Pachnie? Śmierdzi gumą.
Mm, taką gumą, nie? Ale to jest coś antystresowe i teraz naprawdę mnóstwo dzieci to ma, jak się to widzi to. I na każdym straganie wakacyjnym to znajdzie.
No to są akurat...
O, ja to, tego też można nie zgadnąć.
O, co to jest? Pokaż.
Ja takie same mam.
No.
No, no, dawa.
Dobra, Mieszka daje. Co to jest?
O, o.
I teraz szok. Co to jest?
To też jest chyba coś do zawieszenia. Ale co to się robi? No też guma jak... O, tu się coś ten... Ej, a nie zepsuję tego?
No nie wiem, nie wiem.
Nie wiem.
To jest taka fasola! To jest fasolka taka. I tu ma ziarenka.
Co to jest?
Ale co to jest? To jest jakiś breloczek? Tu się zawiesza.
Ja nie wiem, co to może być, no.
No, dobra.
Tak?
Masz.
<laughs> Nie, to znowu jest to. Ten taki niby pop-it. Ale czekaj, nie jest to jakiś taki, taki fidget spinner. Co? To się kręci tutaj. I to gdzieś jest sznurek. Ej, co to jest? Coś odpadło, zepsułam?
No.
Nie <laughs> wiem.
<laughs> Ale to jest taki fidget spinner pop-it.
Ale co to jest? No i co zaliczasz?
No. No chyba tak, bo w sumie to jest...
Takie częściowo...
Albo to jest, wiesz...
Co? Ale głośniej, bo nie słyszę widzowie.
Albo to jest simple dimple.
No to nie wiem, dobra. Daj na środek.
Nie wiem, ja bym na razie to na środek, czyli tak.
Ale ja, ja myślę, że to jest to chyba.
O, o.
Co to jest?
O, o. To ma uszy. Ej, ej, a to co, co to jest?
To jest taka, to, to, to jest...
Nie, to, to jest akurat taka z metki.
A to jest chyba jakieś łapki, to jest jakieś zwierzę.
A co to jest? No to jest taka postać z jak wyskakiwaj.
A ta, ta, to jest ciężkie w ogóle.
No to możesz sobie tu odkręcić. Poczekaj, tylko nie możesz tego prze, przekrę-, przechylać teraz.
To się odkręca, to to będzie jakiś płyn?
Dobra, tego i tak nie można otworzyć, więc...
Nie, tego nie można. Ale nie, jest, wyszło, widzisz?
Pokaż.
A co to jest? To jest do, to jest do robienia, to taka waniliowo pachnie.
Ale to ładnie pachnie.
A to jest jakiś płyn do kąpieli? Ładne to będzie.
No.
To jest chyba jakiś kotek albo coś takiego, bo takie uszy tu ma. Naprawdę nic nie widzę.
Tak, co to jest?
O bo, o matko.
No.
No zaraz chyba będę.
Co to jest?
A czemu to jest w folii zapakowane? A zawsze...
No bo takie to było zapakowane, myśmy tego...
To jest jakieś mydło do mycia, czy co?
Mamy coś tu jeszcze?
Bo ja się nie umiem
Jeszcze tutaj to.
A to na końcu, ja bym dał tamto.
zdecydować później.
Albo tamto na koniec, słuchajcie.
No właśnie.
Jakie tam to? Co tam
No.
Bo jeszcze jedna rzecz jest, no.
znowu jest?
To zgadniesz?
Nie no, jeszcze więcej rzeczy jest. Co to jest?
Ło, no to jest jakaś figura.
Nie, tylko to i to jeszcze.
To jest magnes. Tu czuję.
No i co ty na to?
No, zaliczamy.
Jest kiepsko.
Ale nie, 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 ja muszę teraz zgadnąć, co to będzie.
No ale już zgadłaś najważniejsze, no.
Jakieś, jakieś zwierzątko.
Mama, a co to jest za zwierzę? Chociaż to.
Ale to będzie na, może jakaś foczka. Ja bym na foczkę stawiała.
Ona to widzi, na pewno.
Nie widzę, naprawdę nic nie
Nie no, to jest ściema.
Ile teraz pokazuję?
widzę. Mam taką wyobraźnię, że po prostu widzicie.
No dobra, pokażmy teraz, co to jest, Marzenko.
O matko.
No, możesz to dotykać, no.
Ale tu... A! Jezus! Ała, to kopie! Co jest? Ja nie chcę tego. To jest jakieś pudełeczko. Ej, to jest... Nie, ja nie chcę. To jest pudełeczko i ja już koniec. Ja się poddaję. Co to?
No jeszcze raz, no zobacz, co to jest.
Nie, coś się tutaj robi z palcami mi.
Nie bój się, nie bój się.
Nie, e, ja już tego nie dotknę.
No, a myśmy też to próbowali.
To nam pan polecił, słuchaj, na stoisku.
Nie, e, e.
Mówi, że to jest niesamowita za zabawka.
Aha, super, proszę pana, pan jest wspaniałym, pomysłowym facetem, ale niestety ja tego już...
Ale zobacz jeszcze raz, co to może być?
Ale mama, bo
Nie!
Ale spróbuj drugą ręką, no.
inaczej to... O, to inaczej to odejmiemy jednak tu.
Nie bój się. No możesz dotknąć, nic się nie stanie, no. Nie bój się. No nie.
A! Nie! Co to za...
<laughs> Co to za szajs?
Je! To jest szaleństwo.
Co to jest?
To jest jakieś po prostu magiczne pudełeczko, które jest bardzo dziwne. Nie, to chyba nie będzie hit tego lata.
Niestety już nic nie ma.
No dobra. Czyli to Marzenka odgadła tego, co częściowo, od, uwaga, odsłaniasz oczy.
No dobra. Czekajcie. O, a, a.
Okulary.
Proszę.
Uuu.
Dobra, to od końca. To jest to magiczne pudełeczko.
O nie, to jest ochyda.
To jest guma do żucia.
Ale mi się to bardzo... Mareczkowi...
No to, to takie, wiesz co robi takie prądy, nie?
Ale to Mareczek wybrał.
No.
Prąd taki cyk. Ale co to jest? No, ja wam powiem, to może niezły gadżet być.
To jest do babci Basi dobre.
No, e, nie wiem, za kit wakacji uznam to.
Co?
Tak.
Pan nam to polecał.
Ja wiem, ale to nie jest przyjemne, że tak powiem, w odbiorze. No a hit to ja bym miała dwa hity wakacji, no. E, to są moje e, dwa hity, a to jest jakiś kit.
Się wybrać jeden kit.
Jak się zgadzacie ze mną i uznajecie, że to mogą być hity tych wakacji, to dajcie łapkę w górę i...
I piszcie w komentarzach, jakie są wasze hity i kity wakacji. No to do następnego odcinka, to na razie, pa!